Witamy w kolejnym naszym dzisiejszym vlogmasie. Jest to drugi vlogmas o godzina 18. Zaczynamy kolejną zdrapkę.
Już poniedziałek.
No właśnie, w poniedziałek zaczęliśmy, a zaczęliśmy w niedzielę zaczęliśmy, a teraz mamy poniedziałek, dzisiaj 18.
Nie, zaczęliśmy w niedzielę.
No to co?
2 grudzień.
No to co? Lecimy z piątecznym kalendarzem, tak jak pod każdym odcinkiem. W pierwszym odcinku wygraliśmy 20 zł w magiach.
Świąt.
W magii świąt jako pierwsze te zdrapka. A co drugi odcinek nam przyniesie, to sprawdzimy w dzisiejszym wydaniu. To co, pierwsze kalendarze odsłaniamy.
No tak.
Pierwsza magia krzyżówki dzisiaj jako druga krzyżówka, nie?
Mega krzyżówka.
No to krzyżówka to jest, składa się z trzech, z pięciu, z trzech zdań.
5.
No nie, ile jakie słowo ułoży zdań.
No, musi 3 słowa ułożyć i wygrywasz.
No właśnie, to
Mamy tu jedną krzyżówkę.
powinno być w trzecim, nie?
Mamy drugą, trzecią, czwartą i piątą.
Tak, bo to jest za 20 zł zdrapka, to też jest chyba jakaś nowa.
No, nie jest już taka nowa.
No ale zobaczymy. Także kochani, lecimy do pierwszej zdrapki, którą będzie kalendarz.
Dobra, zaczynamy. Mamy świąteczny kalendarz. Tak jak wczoraj, znajdujemy gwiazdeczkę. Może się dzisiaj uda. Zobaczymy, co będzie wartościowe.
No właśnie, drugie okno sprawdzimy, co nam przyniesie to drugie okno. A drugie okno sople nam dało za ile?
Sople. Za 1000 zł.
1000 zł. No to zobaczymy jutro. <laughs> Jutro odsłonimy trzeci odcinek. Ale nie zapomnijcie, że jest jeszcze pod koniec odcinka. Także zdrapeczka. <laughs> No, także co?
No.
Lecimy do
Gdzie?
Magis.
Mega krzyżówka.
No właśnie, do Magii Krzyżówki. To trzeba zapamiętywać, jak to zdrapki było. Dobra, lecimy.
Dobra, mamy tak, mega krzyżówkę. Krzyżówka składa się z 5 krzyżówek.
No właśnie, 5 krzyżówek.
Mamy tu pierwsze. I tu mamy 4 razy. Tylko pamiętajcie, nie odrywać kartek.
No właśnie, tego nie odrywać, bo to jest praktycznie na tydzień.
No nie odrywać, bo tu wam piszę, ale każda krzyżówka liczy się osobno.
Bo to jest... No bo tak, bo to jest wygrana duża czy mała, nie, to też tak wiadomo. Dobra, to co? Odsłaniamy pierwsze zagadki, pierwsze
Literki. Każdy musi mieć przynajmniej po 3 słowa.
trzy literki, nie?
Patrzymy. Co to? Zaczynamy od J.
Jakie? Pierwsza literka to jest nasza J.
Gdzie tu są Jotki?
No właśnie, te Jotki. Może gdzieś tu być te Jotki? No zobaczymy jeszcze, nie?
Jedno.
Te Jotki, jak to wyszły.
U.
Jedna J tylko była.
Może się coś uda. No niestety. No i nie ma już U. Dobra. B.
B. Mhm.
No weź nie żartujcie, że jedno B.
Jedno B tylko dali.
No.
<laughs>
E.
No właśnie, to będzie pierwsze E.
E trochę będzie.
Musimy dalej patrzeć, co my to w dzisiejszym naszym vlogmasie drugim.
No zagaduj, zagaduj.
Zobaczymy, co wyjdzie.
Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, mamy już koniec E.
Mhm.
O!
O, jest. Mhm. No to się trochę tam ruszyło.
No coś ruszyło, no.
<laughs> Właśnie, coś tam się zawsze musi coś się ruszyć, nie?
Ej, w krzyżówce pisze GraNik.
No nie. Tylko tam pisze subskrybuj, o właśnie. No i łapki w górę zostaw. Łapki to chyba w górę nie będzie, bo to są dwa zdania, nie?
L. L.
A musi być co najmniej trzy zdania, nie?
L.
A, zostaw łapkę, komentarz, o. No i też może być prawda, nie?
No, w krzyżówce GraNik pisze.
Mhm.
Nie masz L. No niestety, nie ma już.
To skończyli się R.
R.
Rowerku, rowerku, jedź. No właśnie. O to chodzi.
Dobra, gdzie tu są jeszcze R-ki?
R-ki.
Dobra, już nie ma. C.
Na C sprawdzamy C.
Cena.
No właśnie, że ta cena była. Bo to wartościowa cena za 20 zł zdrapka.
No, to jest zdrapka kosztowała 20 zł.
<laughs> No też prawda.
N. O, już niedługo mamy chyba słówko.
Pierwsze tylko słówko.
No jedno na razie. Gdzie tu są jeszcze N?
Mhm.
No się szykują na dwa.
No dwa, tak.
No.
Mhm.
Nie ma już, nie ma już. Dobra, idziemy na dół. Z.
No i Z.
Gdzie tu są Z?
No tam jeszcze jest Z na Radzym. No właśnie.
Radzymin. N zapomniałem tu.
Jest Z. Z tam jeszcze jest na dole. No właśnie.
I widzisz, gdzieś tu jeszcze nie ma, nie? H. Ej, mamy słówko.
Na H. Pierwsze słowo jest ruch.
Ruch. H, H, H.
Mhm.
Dobra, nie ma już. M. Ej, widzowie, mamy drugie.
Drugie słowo jest, uwaga. Aby A tylko nie było.
No, A, B, A.
A dużo właśnie się otworzy.
A ja moim zdaniem nie będzie. G.
No to właśnie G lecimy. To właśnie te A dużo blokuje, nie? Albo F też.
G, G, G. Nie ma już.
P.
P.
P jest.
Alpy.
I, nie? I K.
Nie ma już. S.
S jest. Mhm.
Ty co jeszcze jest?
No i właśnie nie wiadomo, gdzie jeszcze S.
I.
I jest. Tylko K właśnie, nie? I A.
No jakby mogło być to K.
Tam masz jeszcze K na dole. Na środku.
J, I.
Ale I, no właśnie. Muszę patrzeć na I.
W.
Kurde, te A właśnie nam dużo <laughs> zablokowało.
No i ostatnia T.
I ostatnia jest T.
Nie wiem, zobaczymy, czy coś to da.
Nie, nic nie będzie z tego.
No niestety chyba. No niestety.
No nie, pierwsze okno nic się nie udało nam. Tutaj.
Dwa słówka mamy. Przechodzimy do kolejnego.
A kolejnym słówków tutaj.
Aha, ja wam mówię, że ta krzyżówka się liczy, te słówka się liczą do dwóch.
A na dwóch zdrapkę tych, tak?
Tak.
No tak, bo to mówię, że to jest kilka, a to jest tylko po jednym oknie.
No tu mogło być to K.
No właśnie, a tego K już tam nie ma.
No.
Dzisiaj sprawdzimy tutaj odcinek na graniku.
Patrzymy dalej K. Nie ma już K.
No nie ma jeszcze K, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie te K.
P. Zapasy.
A co masz w tych zapasach?
Pora.
Jaka tam znów pora? Pora na co?
U.
Na jutrzejszy odcinek właśnie o 18.
<laughs>
Właśnie, już 3 grudzień, trzeci vlogmas. Także wszystkich serdecznie zapraszamy jak coś na jutrzejszy vlogmas. Także dzień po dniu leci, leci, a to grudzień zawsze jest ostatnim dzień miesiącem roku, gdzie to będą nagrywali dla was vlogmasy.
E. Nie ma już E. Gdzie tu macie jeszcze E?
No nie ma już E.
O.
O, czekaj, czekaj, bo już nie widać literek. O. Musimy trochę podnieść tutaj w statywie. Mhm.
Psycholog.
To pójdzie do psychologa.
<laughs>
Nie, Krasy pójdzie do psychologa, napiszcie.
Nie, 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 nie. GraNik pójdzie.
Napiszcie widzowie.
Dobra, dalej idziemy. I.
O, bo to muszę trochę podczas nagrywek.
I.
Mhm.
Dobra, idziemy dalej. F.
No fy to nie ma, to fesiu był fy.
Nie ma F żadnego. Nie, dobra, trudno. H.
Czyli jakoś nie będzie tutaj teraz.
Ej, nie macie naprawdę H?
No nie będzie H.
A.
Mhm. A to powinno być w tej poprzedniej, nie? Zdrapce.
No.
No właśnie. O to chodzi właśnie, że powinno być największej tej zdrapce.
No, tu jest jeszcze. No ma już A więcej.
Mhm.
V. Widzicie gdzieś tu V? No trudno.
A ciekawe, czy na V coś będzie.
B.
Na B, B, B. Pierwsze słowo, nie, jeszcze nie ma.
Nie ma ani jednego jeszcze.
Mhm.
Ma jedno B. G.
Na G.
No nie ma G, no G.
No jeszcze nie.
C.
C. Mhm. No C, C, C i mamy J.
J.
Macie dzisiejszy taki drugi vlog, macie taki najdłuższy odcinek, nie?
Y. No a wczoraj był tak szybko, ale był wygrany.
No właśnie.
No chociażby ten się zaliczy do wygranych, to by było super.
No właśnie, był podróżą do wygrających.
N.
Gdzie tu jest N?
Mhm. Właśnie, N chyba nie ma już.
Musi być.
To tylko jedno.
No niestety chyba.
Coś czuję, ta zdrapka taka, no.
Z.
I na Z. Mamy Z. Co tam dalej?
Mam słówko.
No to pierwsze słówko.
No i mamy drugie słówko.
Drugie?
Mhm.
Mhm. I nic więcej. S by mogło wpaść.
Ja jeszcze sprawdzam dokładnie to.
Tak, bo najlepiej jest sprawdzić, żeby coś ten, nie? Potem nie było.
R-ka bym mogła chociaż paść. Dobra, patrzymy ostatnią.
No to sprawdzimy ostatnią, co wyjdzie, to T.
T.
I T, I T, I T. I nic.
No nic, przechodzimy dalej.
Sprawdzamy kolejne okno. Coś tak, taki ten, ale <laughs> prądu zabrakło. No, podczas nagrywek, nie? To trzeba zaraz coś kombinować i lampkę podładować. Także lecimy. No takie coś już światło nam poszło, ale no trudno, trzeba naładować światło.
A.
Także wam ściągnę, ale będziecie mieli teraz żółty obraz, jak światło nam padło. No niestety. Coś jeszcze tam podratuje się te światło. <laughs> Także zawsze coś te światło.
A ta poszło dużo.
Poszło dużo?
H.
No tak.
H, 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 H. Nie ma. F.
Nie ma fy. Dobra, to my lecimy podładować światło i za chwilę do was wracamy. Także za chwilę, moment.
Dobra, my zaraz do was wrócimy i dopóki my to zdrapiemy, to wam powiemy na koniec tego materiału. Na koniec tego części tej zdrapki. Dobrze, to my...
Pomyliliśmy to, my zdrapaliśmy to.
Bo by tak na drugi odcinek wyszło, aby was to zanudziło. Także my zrobiliśmy, po prostu postanowiliśmy zrobić tak, że przyspieszymy dla was poza kamerą, a teraz już tej zdrapce akurat się nie udało nic wygrać. Także lecimy do podsumowania tego.
Prawda? Gdzie jeszcze jedna literka jest jeszcze.
No to jest drap tam jeszcze jedną literkę, co tam jest. I zobaczymy, jak to wyjdzie w tych naszym dzisiejszym zestawieniu.
Jeszcze i zostało.
No właśnie i
No i co? Mamy koniec.
mamy koniec, tak?
No niestety. Ale jeszcze tu mamy oko chociaż.
No jedno zdanie, jedno na oko.
<laughs>
Dobrze, to my lecimy do podsumowania tej zdrapki.
No cóż. Mamy trzy literki nie te.
Co ty tam drapiesz jeszcze? Drapiesz i drapiesz.
C, K, M.
No właśnie, nic nie udało wygrać tej zdrapce. Jako drugi odcinek nie mamy zaliczonej tej zdrapki.
No niestety.
Mega krzyżówka, nic.
A jeszcze nie gadaj. Może będzie tam gwiazdeczka.
No to ja was nie przyciągam. Lecimy do...
Świątecznego kalendarzu.
Tak właśnie pod koniec tego odcinka.
Mamy świąteczny kalendarz. W nią nic nie wtrafiło się, a może chociaż tu się wtrafi.
No właśnie.
Patrzymy.
Właśnie, dwójeczka. I sprawdzamy dwójeczkę.
20 zł jest proponowane. Zobaczymy, co to będzie.
20 zł w naszym kalendarzu. A okazało się być po palma, a sople.
Sople. Ej.
No.
Tam też były sople na początku w tym. Dobra.
No właśnie, to było tu, a tu.
Jak jesteście ciekawi, to jutro kolejna trójeczka będzie.
Także to co? No właśnie, jutro trójeczka, jedno to, a my lecimy do podsumowania już końcowego. Także co? W naszym dzisiejszym drugim odcinku nic się nie udało wygrać, ale no w wczorajszym odcinku to się nam udało wygrać.
Wczoraj chociaż się udało wygrać.
No, był dla was tu Grassi oraz GraNik z kanałów do obydwóch. Macie nasze kanały w opisie.
I jak wpadnijcie na kanał Grassi, tam macie filmy z telewizji.
Tak, to co ja...
Bo przez grudzień u Granika nie będzie.
No właśnie, tak jak chcecie, to wpadajcie na Grassiego. Tam są też codziennie te filmy z telewizji, ale to my lecimy dla was już do jutrzejszego odcinka. Dziękuję, że byliście, że oglądaliście nasz vlogmas drugi.
Dziękuję.
No i co? Także nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki, skomentowania odcinka i komentarz.
I komentarz.
Także co? Subskrybujcie, łapkujcie, zostawiajcie dzwoneczek, a to nasze strony i to polubcie nas na fanpage'u, gdzie się tylko da, na stronę granik.pl możecie wpadnąć tam bezpośrednio, możecie nas na nasze social media wpadnąć, a ja dziękuję, do zobaczenia, do jutra, do zaś, do jutra, a do Mikołajkowego, już do Mikołajek zostały 4 dni, jutro będzie już 3, <laughs> no dobra, to nie przyciągam, lecimy do jutrzejszego.
Do zobaczenia do jutra. 4 dni. 3. Na razie.
Na razie.